No i doczekałem się. Czekaliśmy już z miesiąc na to auto. No i w końcu jest. Najnowsza Skoda Fabia czwartej generacji, którą będziemy dzisiaj jeździć, testować, opowiemy coś o niej, o wrażeniach. Na pierwszy rzut oka wygląda bardzo podobnie do Skali, ale zobaczymy, jak wyjdzie to w praniu. No to sruchy. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przyszła na świat Fabia, auto, które było sporym krokiem w przód dla całej marki Skoda. Powstała jako następca dla dość już archaicznej Felicji. Auto wyglądało całkiem nowocześnie i spełniało kilka dość istotnych z punktu widzenia użytkownika warunków. Poza nowoczesnym wyglądem Fabia była tanim i niepsującym się pojazdem, który zapewniał ochronę przed warunkami pogodowymi. No chyba że było gorąco, to inna bajka. Dodatkowo Fabia potrafiła przewieźć pasażerów z punktu A do punktu B oraz mało palić, co było taką kropką nad i. Czy najnowsza czwarta generacja Fabii nadal kieruje się tymi samymi cechami? Moim zdaniem nie. Najnowsza czwarta generacja Fabii powstała zgodnie z rzekomymi życzeniami klientów Skody, a ci życzyli sobie dobrego wyposażenia pojazdu w różne zdobycze techniki. W efekcie powstał świetny samochód, który powinien zadowolić gusta każdego klienta zainteresowanego zakupem pojazdu z segmentu B. Ale no właśnie, jest jedno ale. Lepsze wyposażenie ma tylko jeden minus. Sporo kosztuje, a więc cena nowej Fabii z musu jest wyższa od poprzedniej generacji. Innymi słowy, chcieliście, to teraz płaćcie. Z zewnątrz Fabia zachowała swój typowy wygląd. Oczywiście jest sporo zmian zarówno wewnątrz, jak i zewnątrz, ale i tak ciężko pomylić Fabię z innymi autami. No, chyba że ze Skodą Scalą, bo musicie wiedzieć, że Fabia wygląda obecnie jak klon Skali. I to taki trochę podrasowany wizualnie. Z przodu rzucają się w oczy dwa elementy: grill oraz przednie lampy. Grill urósł znacznie, natomiast lampy otrzymały taki trochę bad look, dzięki czemu auto zyskało nieco drapieżnego wyglądu. Z boku pozostały charakterystyczne przetłoczenia karoserii, natomiast tył otrzymał lampy żywcem zdarte z innych modeli Skody. Efekt? No, bardzo sympatyczny, milordzie. Nadwozie Fabii zmieniło swoje wymiary. Jej długość wzrosła względem trzeciej generacji o sto jedenaście milimetrów, szerokość urosła o czterdzieści osiem milimetrów, natomiast wysokość zmalała o osiem milimetrów. Co ciekawe, rozstaw osi wzrósł aż o dziewięćdziesiąt cztery milimetry, co oznacza, że obecnie rozstaw osi jest większy niż w Octavii pierwszej generacji. Pojemność bagażnika to trzysta osiemdziesiąt litrów. Na zmianach skorzystała aerodynamika pojazdu oraz ilość miejsca w środku. Takie informacje pomagają zaakceptować zmiany w cenniku.
Silnik w testowanej Fabii to jednostka jednolitrowa o mocy stu dziesięciu koni oraz momencie obrotowym równym dwustu niutonometrów. Takie parametry są całkiem wystarczające do komfortowej jazdy z zachowaniem niskiego zużycia paliwa, zarówno po mieście, jak i w trasie. Porównując do skali jeden zero, której używam na co dzień, Fabia jest bardziej spokojna, nie szarpie tak mocno przy zmianie biegów. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Ten sam kierowca, praktycznie identyczny silnik oraz auto, a jednak są różnice. Skala ma już wprawdzie dwadzieścia tysięcy kilometrów nabite, ale co to jest zrobić dwadzieścia tysięcy kilometrów nowym autem? Przyspieszenie lepsze ma raczej Skala, ale może to być moim subiektywnym odczuciem, wszak według producenta nie ma praktycznie żadnej różnicy do stu kilometrów na godzinę. Spalanie Fabii wygląda całkiem podobnie do Skali. Po mieście spokojnie utrzymacie się w okolicach siedmiu litrów na sto kilometrów. Na trasie przy prędkościach do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę uda się osiągnąć cztery i pół do pięciu litrów, a na autostradzie zależy, jak ciężką nogę macie. Przy spokojnej jeździe sto czterdzieści na godzinę powinno wyjść około osiem do osiem i pół litra. Dotychczas miałem wątpliwą przyjemność testowania Fabii drugiej generacji. Przyznaję, że tak mnie podekscytował tamten test, że z wrażenia nie wiedziałem, co mówić. Wiecie, auto należało do teściowej, więc pasowałoby dobrze, wypadło, ale no nie dało się rozpłynąć w zachwytach nad tą trzeszczącą kupą blachy. To auto było fajne lata świetlne temu. Niestety rzadko garażowane, co miało spory wpływ na jego obecny stan. Jednak gdyby się pokusić o jakieś porównanie do najnowszej generacji, można by to opisać tylko tak. Nie da się porównać tych pojazdów. Przepaść jest zbyt duża. Zaczynamy jazdę. Wszystko na wstępie wygląda bardzo podobnie. Jeszcze sobie tylko fotelik trzeba dostosować. Niestety to jest jeszcze nie ten segment, żeby ładowano wszędzie elektryczne ustawianie foteli. Tu go nie ma, dobra. Światła włączone, wszystko włączone. System multimedialny i obsługi tej na ekranie dotykowym wygląda dokładnie tak samo jak, na, jak w skali naszej firmowej. Nie ma tutaj wielkich różnic. Ekran, tutaj wyświetlacze. No, jest na pewno różnica w porównaniu do poprzedniej Fabii, bo tutaj mamy już wyświetlacz elektroniczny. Kierownica wielofunkcyjna, jest ogrzewanie kierownicy. To mi się bardzo podoba, są asystenci. Średnie spalenie od uruchomienia, lepiej nie wspominajmy, ale to auto jeździ po mieście, krótkie dystanse, jazdy testowe i tak dalej, więc dziewięć kropka dwa litra to trochę sporo. Ale no tak jak mówię, krótkie przejażdżki to nie jest nic nadzwyczajnego. W środku widzimy, no, no, cała stylistyka już jest dopasowana do tego, co Skoda oferuje w innych modelach. Jest za to duża różnica w porównaniu właśnie do tych innych modeli. No to są nawiewy boczne, one są okrągłe i polakierowane Black piano, czyli kurzyk będzie się zbierał, ale to nic. Ładnie to wygląda, przyznaję. Tutaj też po bokach mamy takie fajne wstawki z nazwą modelu samochodu. No, wizualnie jest ok. Co do jakości materiałów, szarpie mocno, dobra, powiedzmy, że nie trzeszczy. Trochę twarde są te plastiki, no ale pamiętajmy, no, to auto nie jest z wysokiego segmentu, więc tutaj nie bardzo jest się co przyczepiać do jakości materiałów, ale jest i tak nieźle. Te uchwyty do zamykania drzwi są, wydaje mi się, inne niż były w poprzedniej Fabii. Są bardzo wygodne. Dziwnie się czuję, jak nie mogę sobie tutaj wyżej dłoni oprzeć, ale, ale fajnie to, to wygląda i, i naprawdę mocno to szarpie i nic się z tym nie dzieje, nie trzeszczy. Także tu jest jakość fajna. Na środku mamy nawet jakiś materiał, przeszycie takie tutaj po środku. Wygląda to całkiem też znośnie i dobrze. Co dalej? No w schowku tutaj powyżej biegów mamy ładowarkę indukcyjną, która, mam nadzieję, działa. Sprawdźmy. Tak, ładuje się telefon. Tylko z oprawką nie działa niestety, mam dość grubą. Schowków co niemiara. Nawet tutaj zamiast dwóch cup holderów, w tym wypadku mamy dwa i po środku jeszcze taki trzeci o mniejszej średnicy, co akurat na mój piękny kubeczek idealnie pasuje. Tu się go chowa i nic się z niego nie wyleje. Zawieszenie jest cichutkie, no ale tutaj wiecie, no nie ma się co dziwić, auto ma przejechane siedemdziesiąt kilometrów. No to jest nówka sztuka. Kierownica jest troszkę inaczej wyprofilowana niż w Skali, się zgubiłem. Też można sobie wymieniać tutaj informacje wyświetlane na, na ekranie z przodu. Dane podróży. No, nie ma zbyt wiele opcji. O, teraz się zaczyna zmieniać. Mamy taki widok, takie zegary, albo minimalistycznie, jak kto woli. Tutaj mamy test zawieszenia. Jest dość sztywne, ale przy okazji w miarę komfortowe. No umówmy się, to jest super auto na miasto, bo gabarytowo nie jest za wielkie. Natomiast na trasę to głównie dla, dla osób pracujących w samochodzie, no to wtedy tak. Przy czym przy dłuższych trasach no można by się chyba ciut zmęczyć. Fajne małe autko do miasta, tak mogę to określić. A przy okazji zdecydowanie możecie tu napakować mnóstwo zakupów i rzeczy do środka. No wszystko jest tutaj jak w Skodzie. No jest uchwyt, mocowanie na, na bilecik, tak jak w każdej innej. Parkujemy.
Kamera jest dokładnie taka sama jak w Skali. Nic się nie obraca, nic się nie kręci, są czujniki parkowania. Automat nie zahamował, więc nie chciałem jechać dalej, żeby nie, nie uszkodzić auta przypadkiem. Nie wiem, czy to było słychać, ale wszystkie amortyzatory we wszystkich Skodach, jakimi ostatnimi czasy jeździłem przy hamowaniu, jak auto nurkuje, jest słychać pracę amortyzatora. Albo jak nie amortyzatora, to osłon gumowych. No coś, coś słychać, zawsze to było. I sprawdźmy, jak z kierownicą jest. Poprawiono coś z kręceniem kierownicy, ponieważ w Skali no, słychać takie dziwne dźwięki. One są od nowości, nie oznaczają niczego złego. Tak po prostu w tych kierownicach jest, a w tej nic nie słychać. Natomiast amortyzatory słychać nadal. Biorąc pod uwagę, że na chwilę obecną przeszkadza mi głównie dźwięk amortyzatorów, które i tak we wszystkich Skodach słychać przy hamowaniu, to tych minusów wielu nie ma. Chciałbym dostać to autko za pięćdziesiąt tysięcy kilometrów do sprawdzenia, jak się nim będzie jeździło i jakim by było ono stanie, żeby to określić, bo no w tym nie ma się do czego przyczepić. Jest nowiutkie, wszystko działa, wszystko jest fajnie. Spróbujmy kwestię przyspieszenia, no bo podobno słabo się zbiera do dwóch tysięcy obrotów. Nie wiem, jak ci ludzie to sprawdzali. Jak ruszam i dodaję gazu na ruszeniu, to już mam dwa tysiące obrotów, zanim ruszę. No, sprawia wrażenie całkiem sprawnego. Mimo tego, że jest to jeden litr sto dziesięć koni mechanicznych, zejdźmy do tysiąca obrotów na dwójce, wciśnijmy gaz. Tak to sprawdzimy. Uwaga, jest tysiąc obrotów, gaz do dechy. Do dwóch tysięcy nic, od dwóch tysięcy jedziemy. Nie jest źle. Podobno dziewięć i pół sekundy do setki ma to auto. Skala, którą jeździmy, która ma pięć koni więcej, też ma podobno dziewięć i pół sekundy do setki. Ja mam wrażenie, że chodzą bardzo, bardzo podobnie do siebie. Zresztą w jednym i w drugim aucie jest silnik jeden zero, więc cudów raczej nie ma. Po miesiącu oczekiwań na nową Fabię muszę powiedzieć, że jestem zadowolony.
Wszelkie przecieki, jakie z prasy wychodziły, mówiły, że to auto będzie większe, e, zbliżone właśnie tak stylistycznie do, do Skali. I, I tak jest. Nie jest to na minus w żadnym wypadku, ponieważ Skala jest całkiem dobrze dopracowanym samochodem. Tutaj również e, widać to wszystko, widać to, że, że Skoda rozwinęła ją, Fabię, względem Skali. No, Skala już jednak troszkę lat ma. E, I powstał z tego bardzo fajny samochód miejski. E, nieduży, sprawny, ekonomiczny, posiadający na wyposażeniu, przynajmniej w tej wersji, praktycznie wszystko, co jest potrzebne do skutecznej i bezpiecznej jazdy. Asystentów jest od groma, wszystkiego jest tutaj od groma. Materiały są jak na ten segment naprawdę fajnej jakości. Prawie nic nie trzeszczy. Nic tylko kupować. I nie bójcie się tego silnika jeden zero. No jak mówię, testujemy ten silnik w Skali, już prawie zbliżamy się do roku i naprawdę fajnie to chodzi. Nie ma się co obawiać. Chodzi jak szatan. Z mojej strony pozostaje poprosić ładnie o zaznaczenie subskrypcji, dzwoneczka, abyście byli na bieżąco informowani przez YouTube'a o naszych produkcjach. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.